Kolejny rekord, do tych rekordów jesteśmy przyzwyczajeni, dlatego że pada co roku. Na pewno tutaj dzięki wspaniałej pogodzie i na pewno jak co roku jest wspaniała atmosfera i co roku zachęcamy. I słyszałem tu w opowiedzi ludzi, którzy byli w ogóle pierwszy raz, co się dziwimy, bo tyle osób. I myślę, że tacy się znajdą w następnych latach. Również to, że patronat prezydenta Bronisława Komorowskiego, również to, że jeździmy dzisiaj dla Julki, jak to, że mamy zawsze przygotowane wspaniałe imprezy i trasy dla wszystkich uczestników.
Ilu tych uczestników ostatecznie pojawiło się na trasach?
Ostatecznie zerknę do ściągawki trzynaście tysięcy pięćset osiemnaście osób. Naprawdę się tego nie spodziewałem. No super, proszę Państwa.
Ogromna radość, radość z tego, że jeździmy, bo nie ścigamy się.
Nie, nie, cały czas zależało od samego początku nam na tym, aby święto roweru nie było imprezą żadną, abyśmy rywalizowali. Jest imprezą taką, abyśmy się integrowali, wyjechali sobie do domu, wyciągnęli rowery, pojeździli, naprawdę wspaniale się bawili, będąc na świeżym powietrzu.
Wszystko wyszło tak jak trzeba, bezpiecznie, spokojnie, przyjemnie.
Oczywiście były drobne wypadki tutaj, ale na trzynaście tysięcy osób naprawdę jest to nic. Przypominam jeszcze raz, że bawimy się tutaj na rowerach, nie ma żadnych zawodów, nie liczymy rekordów, liczymy osoby, które chciały przyjechać, wyciągnąć rower, spędzić czas, fajnie się zabawić i tych, którzy zobaczyli jednak, że runda siedemnastokilometrowa jest bardzo łatwa do przejechania i zostali dłużej i przejechali więcej kilometrów. Myślę, że będą to robili dłużej, jeszcze przez nie tylko ten rok, ale następny.
I przy okazji poznali piękne tereny wokół Lubartowa.
No oczywiście piękne tereny, Wokół Lubartowa przygotowało się na to Nadleśnictwo Lubartów, jak i w Starostwie Lubartowskim były nowe inwestycje ze ścieżkami rowerowymi, nowe parkingi w Lasach Kozłowieckich w Nadleśnictwie Lubartów. To wszystko na pewno zachęca do tego, aby wsiąść na rowery, aby wypoczywać na świeżym powietrzu, w rodzinnym atmosferze, w rodzinnym grodzie.
Za rok ile osób wyjedzie na trasy?
Aż się boję myśleć, bo piętnaście tysięcy może. Już myślimy o piątej trasie i może nawet szóstej.
Mam pytanie, czy dzisiaj rundka honorowa na rowerku? Wypożyczymy rower, nie ma tłumaczenia, że nie mam roweru.
Nie, no ja, to ja się nie chcę tłumaczyć, że nie mam roweru, bo ja rower kupiłem w Lubartowie swój, także w, w najlepszym sklepie rowerowym. <laughs> I mam ten rower, oczywiście go nie przywiozłem tutaj, bo, bo nie byłem już przygotowany na jakieś rundy, ale, ale jak trzeba będzie, to wskoczę na jakiś rower. Jest trochę rowerów, także myślę, że nie będzie problemu z tym.
Marcin, mamy dla Ciebie rower, nie martw się. Ja myślę, że jedną rundę na pewno przejedziemy. Ja co roku też mam czas na jedną rundę, więc pokonamy ją razem.
Zumba!
Ja mogę komentować na żywo.
Bardzo proszę.
Proszę Państwa, tańcząc zumbę e, wydzielają się endorfiny. E, nasze ciało czuje się coraz lepiej. Proszę zobaczyć na te uśmiechnięte twarze. Co się dzieje?
Mamy freestyle.
Proszę.
I
To jest tak zwane chińskie drzewo. Wiatry w Chinach. O, a teraz gdzie jest moja parasolka?
Dzisiejszą moją wizytę przy święcie rowerów jest połączona z y, propagowaniem sportu po transplantacji. Jestem członkiem Polskiego Stowarzyszenia Sportu po Transplantacji. Y, Jest, chcę swoją obecnością tutaj i obecnością mojej małżonki jako członka Stowarzyszenia Polskiego Sportu po Transplantacji udowodnić, że ludzie po przeszczepach mają, mogą żyć normalnie, pracować, a także, co jest najważniejsze, uprawiać sport. A sport oczywiście uprawiamy dla swojej satysfakcji i dla zdrowia. Jednocześnie będąc tutaj, rozdajemy oświadczenia woli propagujące oddawanie narządów, które ratują życie człowiekowi drugiemu, dla kogo oddajemy te narządy. Jest to bardzo zbożny cel i mottem oświadczeń woli jest, są słowa naszego Ojca Świętego: nie zabierajmy swoich narządów do nieba, są potrzebne na ziemi. Jednocześnie chciałem przy okazji wspomnieć, że w miesiącu sierpniu Polska jest organizatorem dziewiątych Europej- europejskich Mistrzostw Europy w sporcie po transplantacji, które będą organizowane, które są organizowane w Krakowie. My jako organizator postaramy się, żeby Polskę rozsławić w Europie, dobrze przyjąć członków europejskich Stowarzy- Europejskiego Stowarzyszenia Sportu po Transplantacji. No i oczywiście, które ma na propagowanie na celu oddawanie narządów. Po raz pierwszy przyłączyliśmy się oficjalnie do święta roweru w Lubartowie. Myślę, że to jest bardzo fajne, fajne wydarzenie, które właśnie pomaga między innymi w rozwój życia oczywiście, rozwój sportu, no i, i właśnie takiego środowiska integracyjnego w naszym, w naszym, w naszym mieście.